Cześć kochani.
Cześć kochani.
Witamy Was serdecznie na naszym kanale U Agi po uszy w remoncie.
I Romy w remoncie.
Ostatnie dwa odcinki dotyczyły moodboardów i bardzo Wam chcemy podziękować za to, że aktywnie uczestniczyliście w komentowaniu, w lajkowaniu, w udostępnianiu naszego posta. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami, że uczestniczycie w tych naszych filmach, że Wam się podobają.
Tak, i chciałyśmy Wam przypomnieć, żebyście śledzili nas zawsze w piątek o godzinie 16, ponieważ te filmy zawsze tam o tej samej porze się pojawiają.
Co tydzień, godzina 16, w piątek po południu
Tak. U Agi i Romy po uszy.
i Romy w remoncie.
Zapraszamy. Natomiast dzisiaj przedstawiamy Wam nowy moodboard i myślę, że będzie dla Was na tyle to ciekawy temat, że znowu polajkujecie, udostępnicie
Skomentujecie.
i będziecie z nami. Zapraszam.
Zapraszamy.
Kochani, spotykamy się przy moodboardzie numer 3, który był dla Was tajemnicą. Jest to moodboard z tak zwanym marmurkiem. Agnieszka Wam opowie dokładnie, jak oczywiście znowu dobrać kolory, struktury. Płytkę mamy jedną w macie, drugą w połysku. Agnieszko, opowiedz coś nam bliżej, żebyśmy mogli w tych naszych pięknych łazienkach, pomieszczeniach zastosować tak zwany marmurek.
Tak, jak zastosować marmurek, żeby wyglądał inaczej niż mają wszyscy? Wybrałyśmy tutaj na moodboard dwie płytki. Jedna płytka jest w połysku, co widać, bo się odbija w niej lampa, która jest u góry i nam ładnie tutaj doświetla ten moodboard, a druga jest w macie. Płytka w połysku wyciąga żyłę, natomiast płytka w macie ją trochę gasi. Także w zależności od tego, jaki chcemy mieć efekt, czy wyraźnej żyły, czy takiej zgaszonej, wybieramy płytkę w połysku lub w macie. Żeby złagodzić to wnętrze, wybieramy sobie płytkę drewno podobną lub elementy wykończenia drewniane. Z tego drewna możemy wykonać meble do łazienki, zabudowy lub po prostu wstawić jakieś elementy dekoracyjne. Mamy tutaj też przygotowane różne tkaniny, które nam pozwolą to wnętrze złagodzić. Jeżeli na przykład mamy w salonie, nie mówimy tylko tutaj o łazienkach, ale jeżeli na przykład mamy w salonie na podłodze płytkę z dekorem marmurkowym i chcemy nadal mieć takie łagodne to wnętrze i przytulne, to wtedy wybieramy tkaniny w takich odcieniach ziemi, natury.
Tak, bo w ogóle, Agnieszko, patrząc na ten moodboard, widzimy tutaj tak naprawdę elementy ziemi.
Tak, bo no, nie da się jakby też ukryć i zaprzeczyć prostemu faktu, tak?
Tak?
<laughs> Że marmur jest skałą pochodzenia naturalnego, tak?
Że naturalnego. Dlatego mamy tutaj te naturalne odcienie.
Dlatego dokładnie wszystkie odcienie, które tutaj prezentuję, są również związane z ziemią. Są to kolory natury, które nas mają wprowadzić w taki spokój, w relaks i mają sprawić, że pomimo tego, że ta płytka w wykończeniu w połysku, ona jest taka bardzo glamour, to jednak reszta wnętrza będzie taka bardzo przytulna, łagodna, ciepła i sprawi, że poczujemy się faktycznie jak w domu, jakbyśmy byli blisko natury i uda nam się wypocząć.
I ciepło.
Przygotowałam również próbniki grzejników, tak? Grzejnik nie musi być chromowany, może być również w takim odcieniu brązu ze strukturą,
Widać to ładnie.
albo biały w macie, albo na przykład w połysku, lub też taki w macie ze strukturą. Także grzejniki w domu mogą być również ozdobą.
Niekoniecznie muszą być brzydkie.
Tak, mogą być w ładnym kolorze, w ładnym w ogóle wzorze i mogą oczywiście nawiązywać stylem do całego wnętrza, tak? Tutaj mamy przykład różnych wykończeń frontów. Biały zawsze będzie pasować, biały ze strukturą, tak, i też będzie pasować do takiego wnętrza, na przykład gdzie zastosujemy płytkę w macie.
Bardzo ładnie widać tą strukturę. Agnieszko, a to obok te detale tutaj malutkie, to co to jest?
A to są próbniki fug.
I one mogą być zastosowane do tej jodełki, którą tutaj tak widzimy, tak?
Mamy, tak. Dokładnie. Mogą najlepiej między płytkę białą i białą tutaj, najlepiej zastosować białą fugę, jasną.
Tak.
Wtedy ta płytka będzie nam tak przechodzić płynnie z jednej, zlicuje się kolorem, dokładnie nie będzie się wyróżniać.
Jakby zlicuje się kolorem.
Natomiast jeżeli mamy taki dekor jodełki tutaj, to możemy podkreślić, tak, lub ukryć właśnie tą jodełkę.
Tak.
Jeżeli chcemy, żeby ona była mniej widoczna, dajemy jaśniejszą fugę. Jeżeli chcemy podkreślić to, że to jest jodełka, to stosujemy taką fugę i wtedy wyraźnie mamy ten wzór jodły pokazany.
Tak, i widzę, że tutaj, Agnieszko, od razu mamy piękne kolory ścian, które one jak gdyby współgrają z tą fugą.
Tak, kolory ścian, dokładnie. Dokładnie.
Idealnie się wkomponowują.
Tak, wkomponowują się z fugą. Także całe wnętrze jest spójne, tak? Kolor ściany dobieramy Może nie do fugi, ale fuga i kolor ściany są spójne, na przykład z kolorem grzejnika, z efektem, który chcemy uzyskać.
Ja mam jeszcze pytanie, bo tutaj widzimy, tak?
Ściana nie musi być, to są wszystko odcienie tak naprawdę szarości, tylko że to są ciepłe odcienie, tak? Też kolory ziemi, które nam znowu sprawią, że to wnętrze będzie ciepłe, przytulne, ale nie będzie zdominowane przez jakiś konkretny kolor.
Tak, i te elementy tych kolorów również pojawiają się w tej żyle. To złoto, które nam się tutaj...
Dokładnie. To złoto, tak, tutaj mamy złoto, to jest szczotkowane złoto, matowe.
Tak.
Ono jest takie bardzo delikatne, ale nadal bardzo takie wyrafinowane, fajne. I ono pasuje dokładnie do tego wnętrza, do tych kolorów, do tej żyły.
Tak. Tak.
Tutaj mam przykład.
Jeszcze... No właśnie, Agnieszko, chciałam o to spytać, bo to jest bardzo ładne.
To jest bardzo ciekawe, bardzo ładne. To są różne wykończenia też frontów meblowych.
Różne struktury, paski, chropowate.
Różne struktury. Tutaj mamy dokładnie jakieś takie chropowate, tu są paski, tu mamy też jakąś taką strukturę. Trochę się różnią kolorami, ale wszystko jest nadal spójne w jednej
Piękne.
tonacji.
Czyli Agnieszko, podsumowując, moodboard o kolorze ziemi, ponieważ marmur jest wydobywany z ziemi.
Z ziemi. Tak, skała.
Kolory beże, brązy, złoto jak najbardziej nam się tutaj wpasowują w te klimaty. I tak jak powiedziałaś, niekoniecznie przez to, że mamy tak naprawdę zimną płytkę w połysku, która nadaje taki charakter, musi być w naszym pomieszczeniu zimno, bo przez tkaniny i przez kolory możemy to pięknie ocieplić. Także inspirujcie się, kochani, tym, co stworzyła Agnieszka Szalbierz Design na naszym moodboardzie pięknym, a u mnie możecie dodać do tych pięknych wnętrz piękne drzwi, które idealnie się wpasują i wkomponują w ten klimat. Dziękujemy, kochani, i niech na złoto nam się ten dzień dzisiaj pięknie złoci.
Złoci. <laughs> Kochani, to by było na tyle dzisiaj. Jedna płytka Kalakata.
Przedstawiłyśmy Wam na moodboardzie.
Jeśli Wam się podobało, to udostępnijcie ten post, skomentujcie.
Lajkujcie
Pamiętajcie, u Agi i Romy po uszy w remoncie na kanale YouTube co piątek o godzinie 16 premiera nowego odcinka.
w remoncie o godzinie 16. Dziękujemy Bawa Wnętrza, że mogłyśmy nagrać ten filmik. Pamiętajcie, Agnieszka,
Projekty wnętrz, Roma.
produkty, które można zastosować w Waszych domach. Serdecznie zapraszamy. Do miłego.
Do zobaczenia.
Pa!
Pa!